Słyszymy o recesji, presji kosztów. Część zagranicznych korporacji już od jakiegoś czasu przenosi produkcję poza teren Polski. Przedsiębiorstwa inwestują w sztuczną inteligencję, automatyzację. Jednym słowem nadchodzą zmiany. Kiedyś słyszałem przysłowie, że dla mądrych ludzi czasy są zawsze dobre. Dominika, jak to wygląda z Twojej perspektywy?
Użyłeś kluczowego słowa zmiana i tutaj powołam się na dane Analityka HR i Policz HR opublikowało raport i tam jest jedna ciekawa informacja, kluczowa, od której zaczniemy. 51% firm, które wzięły w tym badaniu udział, zadeklarowało, że nie zamierza zmieniać budżetów HR-owych lub stanu zatrudnienia. No ale to oznacza, że 49% jest w zmianie.
A co te firmy planują zmieniać? Jakie te zmiany będą?
Zmiany dotyczą stanu zatrudnienia, ale to dotyczy braku otwierania nowych rekrutacji, braku tworzenia nowych miejsc pracy. Czasami dotyczy to redukcji. Dotyczy to również budżetów rekrutacyjnych, ale też budżetów na wszystkie wydatki związane z utrzymaniem zasobów ludzkich.
No, rozumiem. Ciekawe czasy przed nami.
Bardzo ciekawe.